Z przyjemnością prezentujemy naszą najnowszą produkcję przyczepa gastronomiczna dedykowana na rynek polski.
Zaobserwuj nasze profile i subskrybuj nasz kanał. W budowie naszej przyczepy gastronomicznej zastosowaliśmy szereg innowacyjnych rozwiązań technicznych, które były kluczowe dla jej funkcjonalności i wyjątkowego charakteru. Wykorzystaliśmy wytrzymałe i łatwe w utrzymaniu materiały, takie jak stal nierdzewna i aluminium, aby zapewnić trwałość i higienę. Wnętrze przyczepy zostało zaprojektowane tak, aby maksymalnie wykorzystać przestrzeń i zintegrować urządzenia gastronomiczne, takie jak grill do kebabów, co umożliwia efektywne przygotowanie potraw. Zadbaliśmy o odpowiedni system wentylacji, aby zapewnić komfort pracownikom oraz utrzymać odpowiednie warunki do pracy i przechowywania produktów. Projektując układ wnętrza, zwróciliśmy szczególną uwagę na ergonomiczność pracy, aby personel mógł sprawnie obsługiwać urządzenia i klientów. Dzięki tym innowacyjnym rozwiązaniom technicznym nasza przyczepa gastronomiczna nie tylko spełnia oczekiwania klientów pod względem jakości kebabów, ale również zapewnia efektywną i komfortową przestrzeń pracy dla personelu. Zobacz nasze realizacje na w w w kropka zbuduj przyczepę kropka p l.